I macie w tym na pewno rację. Ja chciałbym jeszcze zaprosić was teraz do tego, żebyście spojrzeli na pewne konsekwencje jednych i drugich wyborów. Małżeństwo na próbę. Jestem przeciw, jestem za. Jeżeli ktoś jest przeciw takiemu małżeństwu i wchodzi w małżeństwo, takie, nazwijmy to, prawdziwe przed ołtarzem, to mówi tak. Nigdy cię nie opuszczę. A ten, kto wchodzi w małżeństwie, małżeństwo na próbę, mówi, nie to, że cię opuszczę, bo nie. On mówi, być może cię opuszczę. Może się uda, może się nie uda, ale być może cię opuszczę. Ktoś, kto wchodzi w małżeństwo prawdziwe, mówi, daję siebie na zawsze.
Na zawsze.
W małżeństwie na próbie też jest jakiś dar, ale taki wzięty chyba w duży cudzysłów, bo jest to dam siebie i zabiorę.
Daj.
Może nie na pewno, może dam siebie i zostawię, ale być może dam siebie i po jakimś czasie zabiorę.
Co moje, to jest twoje, co
A co? Jak? I to kończył?
Co twoje, to jest moje, a co moje, to nie ruszy.
Coś takiego, nie? To nie jest to filozofia prawdziwego małżeństwa.
Bo myślę, że jest śmieszne.
Yy, w prawdziwym małżeństwie mówi się wierny do śmierci.
Grozisz mi?
Czy o wierności mówi się w małżeństwie na próbę?
Wierny po śmierci.
Myślę, że się mówi.
Wierny po śmierci.
Natomiast wierny na trochę, na czas tej próby. Bo potem można, że tak powiem, dojść do wniosku, że już się no, nie interesujemy sobą, nie udało się, rozchodzimy się w zgodzie, zostańmy przyjaciółmi, nie? Ale taka jest konsekwencja. Wierny na trochę. Kolejna rzecz, myślę bardzo ważna, to jest życie. To jest prawdziwe życie. Natomiast w małżeństwie na próbę to jest eksperyment. To próba, nie? Próbujemy, sprawdzamy się. Pasujemy czy nie pasujemy? Uda się czy się nie uda?
Może pyknie.
Konsekwencja tego, co przed chwilą przyczepiłem. Jesteś osobą,
Jak w Marku.
szanuję cię i coś, co może zabrzmi brutalnie, ale to jest taka jest prawda. Jesteś królikiem doświadczalnym.
Dalej. Miłe bardzo słowa. Ja kocham. On kocha.
Ty kochasz, ja kocham.
A tutaj to samo.
On kocha.
Ona go chowa.
To samo. Dokładnie to samo. Z wyjątkiem znaku zapytania. Bo tu jest odkrycie, to jest pewien zachwyt. A tutaj jest pytanie, wątpliwość. Kocha, nie kocha, co to za miłość? Dalej. Chcę być odpowiedzialny. W małżeństwie na próbę nie chcę być odpowiedzialny.
Chudy.
Jeżeli ktoś mówi, ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz to, że Cię nie opuszczę aż do śmierci, tak mi dopomóż Bóg, mówi, będę walczył do końca. Ten, kto wchodzi w małżeństwo na próbę, mówi, szykuję się do odwrotu.
Nie chcę właśnie.
Albo myślę o odwrocie. Może nie szykuję się, ale gdzieś ten odwrót jest planowany. W małżeństwie prawdziwym mówi się, jesteś jedyna, jesteś jedyny. W małżeństwie na próbę co się mówi? Jesteś jedyna, jesteś jedyny, to samo. Następnie stawia się przecinek i dodaje, ale się rozejrzę. Znajdę lepszy model. Małżeństwo prawdziwe mówi sto procent.
Jeden.
Małżeństwo na próbę mówi, no różnie pewnie mówi, trzydzieści procent, pięćdziesiąt procent, dziewięćdziesiąt dziewięć procent.
Pół.
Ktoś powie, dziewięćdziesiąt dziewięć to jest dużo, nie? A to jest tak, jakby powiedzieć tak. Też mam za brutalność. Będę ci wierny na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, to znaczy, że się puszczę trzy dni w roku.
Ostro.
Takie są procenty.
Zobaczcie. To, co jest na tablicy, to, co umieściłem na tablicy, jest jakąś konsekwencją pewnych podstawowych wyborów. Jeżeli ktoś chce małżeństwa, takiego prawdziwego, to są to jego deklaracje. Oczywiście, jeśli chce prawdziwie, bo może też oszukiwać. Zdajemy sobie sprawę. Ten też lepiej niech nie zawiera takiego małżeństwa, niech nie oszukuje. Ale bądźmy szczerzy, jeżeli ktoś zawiera małżeństwo na próbę, to mówi coś takiego. Dam siebie i zabiorę. Być może cię opuszczę. To jest eksperyment, a ty jesteś królikiem doświadczalnym. Jestem wierny tylko na trochę. Jest pytanie, czy mnie kochasz? Szykuję się do odwrotu. Nie chcę być odpowiedzialny. Biorę cię na trzydzieści, pięćdziesiąt albo dziewięćdziesiąt dziewięć procent i w taki sam sposób daję siebie tobie. Jesteś jedyna, jedyny, ale się rozejrzę. Może znajdzie się lepszy model. Zobaczcie, chciałem z takich praktycznych względów wydrukować to na różnym kolorze papieru, ale miałem pod ręką żółty i stwierdziłem, że on będzie dobrym kolorem.
Nie.
Żółty kolor to jest kolor nadziei. Puknij to mocno. Czego to jest kolor?
Słońca.
Czego to jest kolor?
Zdrady.
Zdrady.
To jest kolor zdrady.
Królika.
Żałości.
To jest kolor zdrady.
Karpatego.